To może być jeden z najsilniejszych naturalnych środków przeciwzapalnych dla kobiet. To nie jest kurkuma, nie imbir i na pewno nie borówki. To, co naprawdę działa, to coś, o czym mało kto mówi. Wystarczy jedna mała łyżeczka, aby złagodzić stany zapalne stawów skuteczniej niż ibuprofen i to bez chemii. To starożytny dar natury stosowany od tysięcy lat, który w badaniach przewyższył kurkumę i imbir, redukując stany zapalne aż o sześćdziesiąt procent. Ten naturalny środek nie tylko łagodzi ból stawów, ale także obniża kortyzol, koi przewlekłe bóle, równoważy hormony, poprawia nastrój, zmniejsza wzdęcia, wzmacnia włosy, daje głębszy sen i nową energię. Co najważniejsze, działa na poziomie komórkowym i jest skuteczniejszy niż syntetyczne leki. Zawiera też więcej minerałów i związków bioaktywnych niż jesteś w stanie dostarczyć sobie przez cały dzień z owoców i warzyw. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego ranka z jasnym umysłem i prawdziwą energią, bez mgły mózgowej i zmęczenia. Mówię o shilajit, prawdziwej żywicy w stu procentach czystej i naturalnej, pozyskiwanej z najwyższych gór, gdzie formuje się przez wieki. To niezwykła substancja, która wspiera ciało od wewnątrz. Ale uważaj, bo rynek jest dziś zalany podróbkami i rozwodnionymi wersjami, które nie działają. Sama długo szukałam, zanim znalazłam oryginalny shilajit, który teraz biorę codziennie. Ponieważ wiem, jak trudno znaleźć prawdziwy produkt, umieściłam link do sprawdzonej i testowanej wersji w moim profilu. Jestem wdzięczna, że go odkryłam i wierzę, że może pomóc także Tobie odzyskać równowagę i energię.